Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak instalować modyfikacje do The Sims 4 na podstawie tych najpopularniejszych modyfikacji, jakie istnieją. Pokażę Wam też, jak instalować simów, domy, pomieszczenia z jakichś innych źródeł niż galeria, prawda? Także ja Was witam serdecznie z tej strony Sebuś i dzisiaj specjalny filmik poświęcony dla modyfikacji. Ja wiem, że może Wam się wydawać, że kto nie umie instalować modyfikacji do The Sims 4? No słuchajcie, ten film powstaje dzięki Wam, dzięki Waszym naciskom i prośbom, bo wciąż dostaję, mimo tego, że pokazuję czasem na filmach, jak instalować dany mod, to i tak prosicie mnie, żeby pokazać Wam, jak instalować mody, więc dzisiaj pokażę Wam przeróżne modyfikacje, jak instalować. Pokażę Wam również jakby jakieś takie triki i możliwe przyczyny, dlaczego jakby coś nie działa, dlaczego wam nie działa dany mod, albo w ogóle wam nic nie działa. Mimo tego, że gdzieś tam już to pokazywałem, to dzisiaj zrobimy sobie taki specjalny, duży film z instalacją, pobieraniem modyfikacji, spolszczeń, jak i również przyczynami, skutkami, dlaczego coś nie działa i jak to rozwiązać. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Oczywiście pierwszą ważną rzeczą jest udanie się do opcji do innych i tutaj, słuchajcie, mamy zakładkę włącz zawartość zmodyfikowaną. My sobie to zaznaczamy, bo ja wiem, że też czasem gdzieś ta aktualizacja nam odznaczy, albo coś tam się dzieje, to tutaj, słuchajcie, zaznaczcie sobie te dwie opcje ze skryptami też, żeby mieć włączone, bo czasem mamy jakieś tam skryptowe modyfikacje, więc też, żeby to było zaznaczone. Jeśli zaznaczenie tych opcji, zrestartowanie gry mimo wszystko wam nie działa, to też wam pokażę jakby sposób, mimo tego, że już go pokazywałem, to pokażę raz jeszcze. Także jeśli mamy to, to jest świetnie i my lecimy do instalacji tych różnych modyfikacji. No dobrze, jesteśmy na pulpicie i teraz tak, ja pracuję na systemie Windows 11, bo pojawił się kilka miesięcy temu, więc też sobie zaktualizowałem. Podejrzewam, że większość z Was korzysta z dziesiątki, natomiast myślę, że nie powinno być jakichś tutaj problemów, różnic, jak coś to będę po prostu tłumaczyć. Słuchajcie, może przejdę najpierw do tego, dlaczego w ogóle żadne modyfikacje Wam nie działają. Wejdźmy sobie do tego komputera. Jeśli nie macie ikonki, no to nie wiem, może można wejść przez kosz albo coś takiego, wiem, różnie jest. Wejdźmy sobie dokumenty, Electronic Arts, The Sims 4 i Mods. Tak, tutaj ja nie mam nic, ale nie chciałem tutaj wchodzić. Słuchajcie, pamiętam, że główną jakby też przyczyną, dlaczego mody w ogóle nie były wykrywalne, był właśnie ten dokument tekstowy. On tutaj ma zapisaną naszą wersję. Jeśli my sobie go usuniemy, To powinno się to naprawić. Ewentualnie, no nie wiem, można całkowicie ten folder tutaj wywalić, uruchomić grę, ona stworzy nowe i po prostu jakby włożyć sobie tam save'y, mody, różne rzeczy, słuchajcie, żeby gra miała szansę stworzyć nowe pliki. Nie wiem, czy tutaj coś jest po prostu uszkodzone, natomiast wiem, że najczęstszą przyczyną, mimo tego, że mamy włączone te modyfikacje w ustawieniach, był właśnie ten dokument tekstowy, który skasowaliśmy. Więc tak to tutaj wygląda. Natomiast jak instalować, pobierać te najpopularniejsze modyfikacje, już Wam pokazuję. Przygotowałem kilka stron z modami, więc pokażę Wam właśnie na bazie tych najpopularniejszych modyfikacji, jakie są, jak je pobierać. Oczywiście no nie jest to, słuchajcie, możliwe, żebym Wam pokazał wszystkie, jak instalować, bo po prostu jest tego za dużo. Natomiast na spokojnie, jakby ten proces pobierania, instalowania jest dosłownie praktycznie wszędzie taki sam, więc nie ma się czego obawiać. Słuchajcie, MC Command Center to jest jedna z najpopularniejszych modyfikacji, chyba też omawiana na moim kanale. Tutaj, żeby na przykład sobie to pobrać, to klikamy sobie tutaj w tą ikonkę, zaczynamy się pobierać, ja już to sobie pobrałem przed sekundką. Mamy też drugi jakby moduł, taki dodatkowy, on jest chyba związany z Bara Bara, z tego co pamiętam. Ja zawsze sobie pobieram te dwie rzeczy, tak, no i żeby to zawsze też było najnowsze, najnowsza wersja do najnowszej wersji aktualizacji. Jeśli mamy to zrobione, mamy to pobrane, no to to może być, słuchajcie, albo na pulpicie, albo w pobranych, albo w wyznaczonym miejscu, o które poprosiliście. Więc ja sobie przechodzę do pobranych, no i nie wiem, jak to zrobić, słuchajcie, nie no wiem, tylko myślę, jak się za to zabrać, nie wiem, weźmy sobie to, skopiujmy, przejdźmy sobie do dokumentów i ja na przykład wychodzę z założenia, że modyfikacje powinniśmy porządkować. Natomiast niektóre mają to do siebie, że one nie chcą być porządkowane. O co mi chodzi z tym porządkowaniem? To jest na przykład tworzenie sobie folderów zwane włosy na przykład i tam wkładamy wszystko, co jest związane z włosami. Mamy punkt odniesienia, zawsze jeśli coś nam nie pasuje, znudziły nam się włosy, możemy tam wejść i po prostu je skasować. Natomiast niektóre nie chcą być chowane. Nie jest dużo tych modyfikacji, które lepiej zostawić bezpośrednio w folderze mods, ale ja bym, słuchajcie, na przykład to tutaj zostawił, jakby MC Command Center wiem, że mam po prostu bezpośrednio tutaj zostawione. No i to musimy sobie wypakować, słuchajcie, chyba to jest logiczne, że powinniśmy mieć jakiś tam program do wypakowania, więc ja sobie tak to zostawiam, to nam nie jest potrzebne, to możemy sobie już skasować i mamy w tym momencie zainstalowany MC Command Center i to na tym, słuchajcie, się kończy. Do takiego stopnia musicie sobie jakby zostawić ten MC Commander, żeby on działał. Najlepiej bezpośrednio w folderze mods. Kolejna modyfikacja to jest Slice of Life i tutaj Chciałbym wam pokazać też z tymi spolszczeniami, jak jest, bo pokazywałem wam, jak instalować Slice of Life. Pamiętam, zrobiłem o tym film. Wiem, że te niektóre linki wygasły, też mi o tym pisaliście. Natomiast skoro wygasły, to znaczy, w sensie ja to sprawdzałem i wychodzi na to, że po prostu autorka, słuchajcie, nie wiem, skasowała, zrezygnowała z tłumaczenia tego moda, więc zaraz wam pokażę w sumie o co tutaj chodzi. No i tutaj sobie pobieramy, jakby ja korzystam z wersji jakby pełnej. Nie będę wam już tutaj wszystkiego omawiać, bo ja specjalnie zrobiłem na ten temat film, więc jeśli ktoś jest ciekawy w ogóle z tymi modułami, co tutaj jest, to sobie wejdźcie w film, w którym pokazuję, jak omawiam w ogóle to wszystko. Słuchajcie, ze Slice of Life jest tak, już wam pokazuję, ja pamiętam, że Slice of Life miałem sobie schowane po prostu tutaj w folderze, robiłem sobie Slice of Life, tutaj sobie mogę to włożyć, wypakować, pamiętajcie, żeby to wypakowywać i powinno to być właśnie w taki sposób. Tak, tutaj mogę to sobie skasować i też to, słuchajcie, działa. Nie będzie nic złego, jeśli zostawicie to bezpośrednio w tym folderze, absolutnie nic złego się nie stanie, tylko może być problem po prostu, żeby się odnaleźć. A jak z tym spolszczeniem? No właśnie z tym spolszczeniem, słuchajcie, może być tutaj problem, bo jeśli mamy tutaj zakładkę, że jeśli potrzebuję spolszczenia, znaczy tłumaczenia, to klikam sobie tutaj. No i tutaj mam spolszczenie, słuchajcie, natomiast jedyne co zostało to jest Slice of Life wersja 4.2. No i tutaj jakby nie tylko chodzi mi o Slice of Life, ale o jakiekolwiek inne modyfikacje. Jeśli chcecie spolszczyć jakiegoś moda, to też jest całkiem proste, słuchajcie. Czy ja pobiorę to, tylko... Aha, to nie działa, słuchajcie. No to nie ma. To nie ma, słuchajcie, już spolszczenia do Slice of Life, z tego co widzę. No ale dobra, słuchajcie, to wam wytłumaczę w taki sposób, bo niekoniecznie teraz potrafię sobie przytoczyć, jaki mod jakby z angielski, a można go spolszczyć. Po prostu, słuchajcie, to będzie jeden pliczek i po prostu przenosicie go sobie do tego samego folderu, gdzie jest ta dana modyfikacja do spolszczenia, albo po prostu go tutaj zostawiacie. Natomiast ze Slice of Life, nie wiem, słuchajcie, teraz to jest bez sensu, co pokazuję, bo nie ma spolszczenia do tego. Tam pamiętam, że było identycznie jak tutaj, tylko że z końcówką PL i pamiętam, że po prostu przenosiłem pojedynczo PL i drugie alkohol przenosiłem, coś tam, coś tam przenosiłem, bo tam był jeden, słuchajcie, jakiś tam plik. Więc po prostu, jeśli coś macie chętnie, znaczy jesteście chętni do spolszczenia jakiegoś moda, po prostu, słuchajcie, wklejacie go sobie w tym samym miejscu, gdzie wasz mod. Czy do tego pliku, czy tutaj zewnętrznie, w zależności też jak instalujecie, więc spolszczenia, słuchajcie, to też nie jest żadna Żadna filozofia. Kolejna modyfikacja to jest UI Cheats Extension. Tutaj też, słuchajcie, tak samo to wygląda. Mogę to pobrać? Tak w ogóle, gdzie jest tu pobieranie? No właśnie, na dole. Na dole. Na dole mamy pobieranie. Już mi się tutaj, słuchajcie, pobierze, to wam pokażę. Tutaj też na spokojnie, słuchajcie, można sobie, Jezus, stworzyć tam tego moda, tak, znaczy ten folder i też sobie tutaj to wypakujemy. O, można też w taki sposób, słuchajcie, i też wszystko jest fajnie załatwione, więc kolekcjonowanie, w sensie porządkowanie, a to nam już nie jest potrzebne, więc mamy jakby kolejnego moda wgranego. Jeszcze jedna modyfikacja w bardzo podobny sposób działająca, nie wiem, może na podstawie, w sensie inna strona, to też może wam w jakiś sposób pomogę. Tutaj mamy pobieranie i sobie pobieramy. Tak samo, słuchajcie, tutaj to wygląda, tworzymy sobie folder, czy też dajemy bezpośrednio i wszystko fajnie mamy zaznaczone. To jest modyfikacja na więcej polskich imion. No i ostatnia rzecz tutaj z tymi włosami, z ubraniami, nie wiem, z jakimiś akcesoriami, makijażem. To tutaj też jakby zostawię wam jakby pole do popisu, gdzie, skąd można co pobrać, bo to nie o to tutaj chodzi, tylko jakby jak instalować. Tak, tutaj mamy pobieranie, z tego co pamiętam chyba trzeba mieć wyłączony adblock, żeby te reklamy mogły się wyświetlać, bo inaczej tego nie pobierzemy albo będzie to trwało dłużej. Pobierało się to miesiąc, ale dobra, nie wiem czemu. Ja zmieniłem sobie nazwę na spodnie i po prostu tutaj też sobie to, słuchajcie, przenoszę. Jeśli by wam tak jakby w taki sposób nie działało coś, no to po prostu zewnętrznie tutaj sobie to zostawić, bezpośrednio w folderze mods. A jeśli, nie wiem, coś nie działa albo nam psuje, no to po prostu dana rzecz nie jest dostosowana do najnowszej wersji, coś tam nie działa i po prostu, no jakby nie korzystać z tego, nie wiem, czekać na aktualizację, coś w tym stylu. Więc to jest chyba tyle, jeśli chodzi o mody. Słuchajcie, logika jest taka sama wszędzie, także na spokojnie sobie poradzicie. Tylko pamiętajcie, że niektóre zewnętrznie, niektóre bezpośrednio gdzieś tam do danego folderu, żeby to sobie porządkować, żeby to fajnie wyglądało i żeby łatwo można było się odnaleźć. A co jeśli chodzi o domy, pomieszczenia simów, zewnętrznych źródeł? No tutaj sprawa jest nieco inna, ale absolutnie nie trudniejsza. Ja znalazłem sobie jakiś domek. Też czasem będą napisane, powiedzmy, jakieś mody, które zostały użyte. To też fajnie jakby sobie je pobrać, bo wiecie, no bo po prostu nie będziecie mieli pełnego, czy tam jakie pakiety są potrzebne, też tutaj jest fajnie rozpisane. Jak czegoś nie macie, to po prostu gra wam to zastąpi czymś innym, albo w ogóle tego nie będzie. Tutaj jeśli spodobał mi się domek, tak, to sobie go pobieram. Pamiętajcie, że logika jest ta sama, jeśli pobieracie simów, czy tam pomieszczenia, czy cokolwiek.
No i jak to mi się pobierze, słuchajcie, to tutaj po prostu wychodzimy sobie z tego i wchodzimy do folderu Tray. Wchodzimy sobie do tego folderu i tutaj mamy wszystkie nasze co? Całą zawartość naszej biblioteki w galerii. Więc widzicie, ja mam tych rzeczy milion. Natomiast robimy sobie to w taki sposób, oczywiście też musimy mieć coś, co nam wypakuje jakby zawartość z tego, po prostu to sobie przenosimy. Tutaj, słuchajcie, nic nie kolekcjonujemy, w sensie nie porządkujemy. To musi być w taki sposób właśnie rozwalone wszystko, więc jeśli chcecie sobie coś usunąć, no to musicie bezpośrednio z poziomu gry to zrobić. Więc kochani, to jest chyba tyle. To jest chyba tyle, co bym wam chciał powiedzieć. Także bazowaliśmy na modach i na tray. Tak, chyba dobrze to mówię. No dobrze, to by było, słuchajcie, chyba na tyle. Mam nadzieję, że całkiem fajnie wam to wytłumaczyłem. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Myślę jeszcze intensywnie, czy miałem coś wam do powiedzenia. Ale to chyba tyle. Jakbyście mieli jakieś pytania, to śmiało pytać. Wiem, że różnie wygląda z tym moim odpowiadaniem, ale będę się starać, obiecuję. Wchodzicie sobie do gry od razu, włączone mody macie, to wam pokazałem i wszystko powinno działać. Jak coś nie działa, to sobie tutaj, słuchajcie, kombinować, odtwarzać sobie ten mój film ponownie i próbować różnie to robić, więc tak to wygląda. To tyle chyba, co bym wam chciał dzisiaj powiedzieć. Dziękuję wam serdecznie za uwagę i życzę wam wszystkiego, co najlepsze. Trzymajcie się, do zobaczenia kolejnym razem i cześć!